Witajcie panie, panowie, czy inne baśniowe stwory. Z tej strony Kremówka i witam was bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym odcinku. Dzisiaj przedstawię wam topkę dziesięciu najpopularniejszych S S-owych youtuberów. Może nie stricte S S-owych, bo wiadomo, że na ich kanałach czasem przewijały się inne gry. Topka jest zebrana ze względu na liczbę subskrypcji, więc proszę się na mnie nie obrażać, czegoś tam nie było. Plus brałam takich youtuberów, którzy, wiecie, nagrywają jednak, no bo tak do miesięcznej przerwy, już później nie brałam youtuberów. Jakby ktoś ma, wiecie, taką dwumiesięczną przerwę, to po prostu już ich nie brałam tej topki. Oczywiście topka jest na dzień dzisiejszy, czyli ósmego maja. Wy to widzicie dziewiątego maja, yy, więc to może się zawsze zmienić. Plus w tej topce nie uwzględniam siebie. Cheetah ostatnio mniej nagrywa Star Stable, bardziej zajmuje się innymi grami, ale kiedyś na jej kanale było zdecydowanie najwięcej Star Stable. Nagrywa Kupujemy wszystkie konie i aktualizacje, przeważnie live'y.
To jest wiśnia, a tu jest brzoza obok. Tu mamy brzozę. I ja bardzo mocno się, słuchajcie, zastanawiałam, czy w ogóle
X Mason. Mason nagrywa głównie bugi, oczywiście pojawią się również inne filmy, jakieś live'y czy parodie. Mason bardzo fajnie nagrywa bugi, mi się bardzo podobają.
Cześć kochani, z tej strony wasz ukochany, najlepszy, najbardziej bagowy na kanał na świecie, czyli X-Mason. I witam was bardzo serdecznie.
Kumi jest to youtuberka, która nagrywa bardzo wiele rzeczy, spoilery, aktualizacje i wiele innych rzeczy. Miała taką chyba roczną przerwę, nawet taką tak ponad rok. E, wróciła ze zdwojoną mocą i się tak totalnie wybiła.
Dero z tej strony Kumi, a ja Ciebie witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Zanim zaczniemy, chciałabym pozdrowić
Kaju. Miałam bardzo dużą zagwozdkę, jak to się czyta i dalej nie wiem w sumie, więc jeśli to źle przeczytałam, a to jest bardzo możliwe, to przepraszam. Kaju głównie nagrywa seriale. Powiem wam, że oglądałam trailer i jest naprawdę świetnie wykonany, mega mi się podobał. Bo ogólnie nie oglądam raczej S S-owych serialów, ale ten trailer był naprawdę fajny.
Jak się czujesz z tym, że twój brat robi takie rzeczy?
Flutter. Jest to całkiem nowa youtuberka, bo nagrywa tylko pięć miesięcy, a ma prawie osiem tysięcy subskrypcji, więc jest to naprawdę bardzo dużo jak na taki czas. Flutter nagrywa wiele filmów, ale przeważnie aktualizacje. Chociaż też pojawia się wiele bardzo różnych serii, typu Oceniam konie widzów albo Chowanego.
Siemano koniaro i koniarzu, dzisiaj w końcu nasze Pasofino, jak widzicie za mną są tłumy, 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 bo zaraz idziemy i tam je sprawdzimy, bo kurczę, w końcu dodali Pasofino tak jak powinno być, a
Kazumi. Osobiście bardzo lubię Kazumi, bardzo mi się przyjemnie ją ogląda. Głównie kiedy chcę zobaczyć jakąś aktualizację, to właśnie wchodzę na jej kanał. E, Kazumi głównie nagrywa aktualizacje, ale też pojawiają się inne filmy ze spoilerów albo jakieś live'y.
Siemano, z tej strony Kazumi i witam Was w kolejnym odcinku z kolejnej środowej aktualizacji, oczywiście od Star Stable.
Elza Shywell. Jest to też bardzo popularna S S-owa youtuberka. Nagrywała głównie aktualizacje i kupowanie koni. Elza ostatnio miała taką dłuższą przerwę przez studia, ale już wróciła do nas, tylko że zamiast filmów będą teraz pojawiły się na jej kanale po prostu live'y.
Hejka, z tej strony Elza i witam was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku kupimy konie achały tekińskie. W tym odcinku skorzystamy z przecen, jakie jeszcze pozostały.
Ali A. Ali A kiedyś głównie nagrywała aktualizacje. Również pojawiły się trochę inne filmy. Ostatnio trochę zmieniła content i chciała bardziej się przerzucić na te prawdziwe konie. Niestety ma już miesięczną przerwę, ale planuje chyba wrócić, bo pytała się na społeczności, czy chcemy jej powrót, więc myślę, że Ali A niedługo ruszy znowu ze swoją działalnością.
Ho, ho, ho! Witajcie moje kochane kabanoski, z tej strony Alia i witam was w kolejnej środowej aktualizacji. Słuchajcie, co doszło do naszej pięknej pikselowej gry. Doszły święta, jest to najlepszy event po prostu na całej grze. Naprawdę tak długo czekałam na to.
Martyniusz. Martyniusz ma bardzo wiele serii na kanale, jednak przeważa tam Star Stable, chociaż ostatnio bardzo dużo pojawia się Simsów i innych serii. Nagrywa aktualizacje i kroniki Star Stable, czyli wiecie, jakieś tajemnice S S-owe. Bardzo lubię takie serie, więc mega mi się to podoba. Nagrywa również Martyniusz kontra Jorvik, gdzie mówi tak trochę w sumie o Star Stable. Też jest to bardzo fajnie zrealizowane z takim humorem, więc polecam.
Hej wszystkim, z tej strony Martyna i witam Was bardzo serdecznie znowu na moim kanale Martyniusz i przede wszystkim dziękuję, to jest ta legenda, która się pokazuje na początku, pokazuje legendę z dwa tysiące dwudziestego.
Martin Lionberg jest to youtuberka, która zajmuje się serialami i filmami S S-owymi, jest bardzo popularna. Na jednym ze swoich filmów Czarny Cień ma aż ponad sto tysięcy wyświetleń, co jest w ogóle ogromną liczbą jak na polskiego YouTube'a S S-owego. Jest naprawdę bardzo ogromne. Jej filmy są też bardzo fajnie wykonane, jak oglądałam jakieś krótkie urywki, serio, mega fajnie wykonane.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Ale warto mieć nadzieję. Oj, na pierwszym miejscu miałam tak ogromny dylemat, czy dać Atakamę czy Bazukę, więc stwierdziłam, że dam jej dwie, ponieważ no Bazuka ma więcej subskrypcji, ale Bazuka kiedyś bardziej zajmowała się nagrywaniem M S P i większość subów właśnie z tej gry niż ze Star Stable. A no Atakama też niby, wiecie, nagrywa inne, ale jednak Star Stable mnie się najbardziej wybiło i mam wrażenie, że to jest taka właśnie topowa, topowa S S-owa youtuberka jednak. Atakama nagrywa wiele serii, w sensie bardzo wiele gier nagrywa, ale jednak przeważa to Star Stable, czy jakieś aktualizacje, albo są jakieś nawet nowe serie, więc też bardzo fajnie.
Dzień dobry, witam wszystkich w mojej kuchni, a tak naprawdę witam wszystkich przeserdecznie z tej strony Atakama. Przywitam się znowu nie tak, jak powinnam. Nieważne, słuchajcie, dzisiaj jak widzicie,
Bazuka miała kiedyś w planach nagrywać aktualizacje, było to po odejściu Atakamy, ale Atakama wróciła, więc nie wiem, czy przestała je nagrywać, bo z niej się po prostu nie pojawiają już, więc no nie wiem, jak to jest. Ogólnie Bazuka nagrywała też ciekawe serie z, ze Star Stable, więc mi się to bardzo podoba osobiście.
Ostatnio mieliśmy ogromne problemy z serwerami Star Stable. Logowaliśmy się, a wyskakiwał nam błąd sieci, mimo że mieliśmy
Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Dajcie lajka w górę, bo długo to montowałam, więc mam nadzieję, że naprawdę Wam się podobało. No i do zobaczenia. Pa!